Oratorium Słowa. Spotkanie dwudzieste dziewiąte. Ewangelia według świętego Marka, rozdział trzynasty, werset dwudziesty czwarty do dwudziesty siódmy. Przyjście Chrystusa. Komentarz ksiądz Piotr Lipiński.
Światłość świeci w ciemnościach i ciemność jej nie ogarnia. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Bogiem było Słowo i przyszło na, na świat i ciemność jej nie ogarnęła. A ci przyszło do swoich, swoje jej nie przyjęli. No i cała symbolika, gdzie Pan Jezus mówi, ja jestem światłością świata. W tym malu, maluteńkim Nazarecie, nieznanym dla wielkiego świata, gdzieś tam z, z perspektywy Rzymu, tam przychodzi właśnie, dokonuje się najważniejsze wydarzenie, że przychodzi światło na, na ziemię. Właśnie akurat taką książkę czytam, zacząłem, ktoś księdzu Darkowi przyniósł historię chrześcijaństwa. <laughs> Śmialiśmy się, to trzeba mieć życie, aby sobie przeczytać. Wziąłem do ręki pierwszy tom, przeczytałem pierwsze czterdzieści stron i tam jest ciekawa rzecz, że pisze o tym, że, że Palestyna, Palestyna jest, mówi się o tym, że jest centrum świata, dlatego że dwa tysiące lat temu, jakby zatoczyć promień trzech tysięcy mil wokół Palestyny, to ten okrąg ogarniał Afrykę, Azję, Europę i centra największych kultur. I, i że ten autor pisze tak: ten, kto chciał, żeby najważniejsza wiadomość, y, która jest do przekazania ludzkości, szybko się rozeszła, wybrał miejsce, z którego ta wiadomość może najszybciej dotrzeć. No ale spróbujmy jeszcze raz zaśpiewać. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światłość świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnia. W Słowie Jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światło świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnia. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światło świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnia. W Słowie jest nasze życie, a w nim światłość prawdziwa. Światło świeci w ciemności i ciemność jej nie ogarnia. Święty Paweł mówi, wiara rodzi się ze słuchania. Będę czytał powoli i spróbujcie już na początku nie tyle co rozumieć i analizować, co pozwolić, żeby słowo was dotykało, żeby wychwycić ten może taki moment, gdzie, gdzie coś cię poruszy. I potem, jeszcze zanim potem zapalimy światło, ale jeszcze zanim zapalimy światło, będzie jeszcze chwilka, żeby, żeby chwileczkę jeszcze zostać przy tym momencie i uświadomić sobie, co mnie poruszyło, co, co mnie jakoś do mnie przemówiło. Z Ewangelii według świętego Marka. Uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swym sługom staranie o wszystko. Każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał.
Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, z wieczora, czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem. By niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, to wszystkich mówię. Czuwajcie.
Czuwajcie, gdyż nie wiecie, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. Będzie podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzając sługom staranie o wszystko. Każdemu wyznaczył zajęcie, a stróżowi kazał czuwać. Dlatego czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie, wieczorem czy o północy, w czas piania kogutów czy o wschodzie słońca. Aby przychodząc nagle nie zastał was śpiących. To, co wam mówię, mówię wszystkim. Czuwajcie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Amen. Ja teraz tak rozumiem moje zadanie, żeby jeszcze dać parę takich myśli yy, właśnie na, na wasze dalsze osobiste spotkanie z tym słowem. To nie tyle, żeby teraz dać gotowe odpowiedzi, tylko yy, takich yy, zapalić parę światełek, yy, żeby ten tekst po prostu mógł na nas osobiście. Więc yy, to jest Ewangelia na pierwszą niedzielę Adwentu. Słowo Adwent to pamiętamy, co znaczy. Co znaczy Adwent? Proszę? Oczekiwanie na przyjście. Przy, przyjście to jest właściwie zaraz Adwent, to jest przyjście. Przyjście. Mam nadzieję, że się nie mylę, nie jestem teraz tak, przyjście Pana. Pan przychodzi, to jest jakby, i to jest słowo Adwent, Adventus Domini. To jest od pierwszej, od prefacji, od łacińskiej rozpoczynającej Adwent dawnej liturgii łacińskiej, to właśnie taki śpiew na, na początek to było właśnie Adventus, nie? Czyli Pan przychodzi i to właśnie to, to jest właśnie pierwsza, pierwsza Ewangelia. I może parę myśli tak króciutko o Adwencie samym, żebyśmy jakby ulokowali tą Ewangelię tutaj w tym, w tym wydarzeniu adwentowym.
Że ten Adwent, no to my tak, patrzcie, no my myślimy, że Adwent to przygotowanie na Boże Narodzenie, prawda? Taka jest pierwsza jakby taka nasza intuicja, nie? Już będą kolendy i Pan Jezus się narodzi i no więc trzeba się przygotować, nie? I czekamy na Boże Narodzenie. Ale tak naprawdę, jak się przyjrzymy liturgii, to przygotowanie na Boże Narodzenie rozpoczyna się dopiero od osiemnastego, osiemnastego grudnia. To jest to oczekiwanie na, na to przyjście Chrystusa, a właściwie przygotowanie na pamiątkę Jego narodzin. Natomiast pierwsza część Adwentu jest, ma inny zupełnie charakter. To zupełnie nie chodzi o Boże Narodzenie, <laughs> tylko chodzi o przygotowanie na ponowne przyjście Chrystusa. To jest temat Adwentu. W sumie to jest w jednym i drugim chodzi o, o przyjście. Słowo przyjście spina klamrą obydwie części Adwentu, ale pierwsza to jest jakby no, oczekiwanie na powtórne przyjście Chrystusa, a druga część Adwentu to no, wspominamy Jego pierwsze przyjście w Betlejem. I dlatego pierwsze dwie niedziele Adwentu nie mają nic wspólnego z Bożym Narodzeniem wprost. Są zapowiedzią paruzji i przygotowaniem. Będzie Jan Chrzciciel przyjdzie, nawracajcie się. <laughs> Będzie grzmiał tam nad Jordanem. I, i właśnie ta Ewangelia z pierwszej niedzieli Adwentu, ona pochodzi z Ewangelii według świętego Marka i jest ostatnim fragmentem trzynastego rozdziału, który, jak to znalazłem w takiej książce ojca Bronisława Mokrzyckiego, takiej znanej jezuita, on właśnie nazywa tutaj tą, ten trzynasty rozdział Apokalipsą świętego Marka. Dlatego, że trzynasty rozdział jest właśnie, zaczyna się od takiego wydarzenia. Gdy wychodzili ze świątyni, rzekł mu jeden z uczniów: nauczycielu, patrz, co za kamienie i jakie budowle. Jak patrzyli na świątynię. Jezus mu odpowiedział: widzisz te potężne budowle? Nie zostanie tu kamień na kamieniu, który by nie był zwalony.
A gdy siedział na górze oliwnej, naprzeciw świątyni, pytali go na osobności Piotr, Jakub, Jan i Andrzej. Powiedz nam, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to wszystko zacznie się spełniać. I wtedy Jezus zaczyna opowiadać właśnie o tym, co się będzie działo w przyszłości. Mówi właśnie o, jest taki fragment, początek boleści, jest tak nazwane, że będzie taki pierwszy zwiastuny jakby tych końcowych boleści świata, Kościoła. Wielki ucisk Jerozolimy, tym samym też Kościoła. I później chwalebne objawienie się Syna Człowieczego, czyli przyjście Chrystusa. Potem jest przypowieść o drzewie figowym, gdzie Jezus mówi właśnie, wymaga od uczniów, żeby umieli odczytywać te znaki, o których mówi, żeby byli na nie uważni, które, o których powiedział, żeby uczyć się je dostrzegać, żeby nie, nie być takim człowiekiem, który mówi, rozpozna-, potraficie rozpoznawać, że przychodzi wiatr wschodni, będzie lato, a znaków czasu nie potraficie odczytywać. I kończy się wszystko tą właśnie tą Ewangelią, która wzywa do czuwania, ale właśnie to czuwanie jest w tym kontekście. W tym kontekście oczekiwania na ponowne przyjście Chrystusa. To jest jakby temat adwentowy. I oczywiście obok tego ta Ewangelia ma też znaczenie dla nas dzisiaj. Można ją i trzeba ją odnieść też do naszego codziennego czuwania, bo właściwie to się wszystko wiąże. Czuwając dzisiaj, przygotowuję się na, na to najważniejsze wydarzenie. No i teraz jak w tym kontekście to widzimy, to, to właśnie możemy ten, ten symbol tej, tej przypowieści troszkę lepiej zrozumieć. Jezus mówi: uważajcie, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. No jak nie, nie wiecie, no to musicie czuwać. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Tym człowiekiem, który udał się w podróż, jak niektórzy komentatorzy mówią, jest Chrystus, który był na ziemi i udał się w podróż do Ojca i ma wrócić do domu, którym jest Kościół, którym jest świat, do domu, w którym ja jestem.
I teraz zostawił swój dom, powierzył swym sługom staranie o wszystko. Czyli wszystkim członkom Kościoła dał zadanie, odchodząc. Można je odczytać w Ewangelii, jakie to jest zadanie. Każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. I, i gdzie indziej jest też takie słowo, gdzie jest mowa nie o odźwiernym, tylko o przełożonym tego domu, żeby wydzielał służbie żywność w swoim czasie. Piękny obraz, nie? Że ten, kto tam jest, ma dawać żywność każdemu w swoim czasie. I teraz popatrzcie, my jesteśmy w tym domu, każdy z nas, każdy z nas ma swoje zajęcie, które wyznaczył mu Pan. No z drugiej strony wyznaczył, no też to jest dla nas nasze zadanie odczytać to zadanie, które Pan mi wyznacza. Nie? Oczywiście jesteśmy w jakichś tam szynach już <laughs> Bożego powołania przez rodzinę, przez, przez jakieś okoliczności, ale, ale mimo wszystko ciągle musimy odczytywać, czego Pan chce. Nie? Dzisiaj, dzisiaj jakie jest zajęcie, nie? Co dzisiaj mi Pan wyznacza? Można się pytać, czy ja pytam o to, albo może, czy już jakoś tylko tak mniej pytam. Każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. I, i trzeci raz. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie. Z wieczora, czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem. Czyli między wieczorem a wschodem słońca jest tutaj, przypowieść nam mówi. W przypowieści o pannach dziesięciu jest oblubieniec przychodzi w środku nocy, o północy, wtedy, kiedy jest największa ciemność. Tutaj właśnie autorzy zwracają uwagę, że Chrystus sugeruje, że jego przyjście dokona się w ciemności, czyli wtedy, kiedy będzie ciemno na świecie, kiedy wszystkie światła zgasną, kiedy nikt się nie będzie tego spodziewał, kiedy, kiedy będzie taka gęsta ciemność, że już, <laughs> że już tylko On może pomóc.
I pamiętam taką właśnie, utkwiła mi z pierwszych miesięcy, czy, czy pierwszych dwóch, trzech lat taka homilia Ojca Świętego Franciszka, pięknego obrazu użył. Mówił, że, że jutrzenka wschodzi na niebie po najciemniejszym punkcie nocy. I powiedział, im gęstsza ciemność, tym bliżej światła. Piękny obraz, nie? I, i powiedział, niestety my chrześcijanie często schodzimy z naszego krzyża, kiedy jest ciemno, zamiast sobie powiedzieć, że im ciemniej, tym bliżej światła. To bardzo, <laughs> bardzo pocieszające dla nas, że, że, że ciemność nie powinna nas zniechęcać, tylko motywować, <laughs> że jest już bliżej, nie? I im ciemniej, tym, tym bliżej światła. Ale no nie wiemy, no, kiedy to będzie. Nikt z nas nie wie do końca, choć z drugiej strony Pan Jezus z jednej strony mówi, nie wiecie kiedy, a z drugiej strony mówi, odczytujcie znaki, nie? Powiedzieć tylko nie wiemy, no to już mnie nic nie obchodzi, może za tysiąc lat to zbyt proste, może być za chwilę. I, i, i dlatego Jezus mówi o tym czuwaniu. By niespodziewanie przyszedłszy, nie zastał was śpiących, lecz co wam mówię, do wszystkich mówię, czuwajcie. I jeszcze z tym czuwaniem to jest taki, taka rzecz, jak to czuwa ten odźwierny. Czy można sobie wyobrazić, jak on czuwa? W tamtych czasach to, to słudzy byli członkami rodziny, oni byli z Panem związani, on był ich ojcem, więc oni czuwali na niego z, z czcią i z miłością. To nie było tylko czekanie w tym sensie, że jest jakaś praca do odfajkowania, tylko to było takie czuwanie z sercem. I, i właśnie ostatnio czytałem w jednej książce, gdzie była mowa o tym, że Pan Jezus prosi o to, żebyśmy w naszych sercach rozniecali tęsknotę. Tęsknotę za Nim. Tym, który do nas przychodzi w Eucharystii czy, czy w innych momentach. I że tęsknota jest potężną modlitwą. I, no i właśnie o takie chodzi oczekiwanie, żeby, żeby tęsknota w nas rosła, żebyśmy nie byli chłodni, tylko żeby serce nasze się poruszało w tym.